Witamy dzieci, tak jak wcześniej powiedziałem. Chcemy, żeby tutaj znalazły chwilę zabawy, relaksu, radości. Witamy również rodziców, żeby również rodzice znaleźli chwilę dla odpoczynku, dla refleksji, myśli sympatycznych dla naszego osiedla.
Proszę bardzo.
Spadła na podłogę i poszło.
Tak na Grochowie w słoneczny dzień zobaczyłem cię, tańczyłaś boso, byłaś jak natchniona, a po chwili zaczął padać deszcz, nie wiedzieć.
What you came here to do? Now bust it open, let me see you get loose. It's going down for real. It's going down for real. Come on with me. And I know what you came here to do. Now bust it open, let me see you get loose. It's going down for real.
I zapraszam
Blizzard. When we drink, we do it right. Getting slizzard, sipping scissor in my ride, in my ride. Like 3-6. Now I'm feeling so fly, like a G6, like a G6, like a G6. Now I'm feeling so fly.
Dzień dobry. Dzień dobry. Przepraszam.
Do wzięcia udziału w jeździe karnej na specjalnym rowerku. Zapraszam tutaj pana Kaspra Gorczycę, żeby udał się do stanowiska, gdzie są rowerki i karnie wystąpił w imieniu wszystkich nowych członków Rady Osiedla. Zapraszamy teraz na stanowisko rowerowe.
Niby trzy koła, tak, łatwo się jeździ, tak?
Tak.
Ale rower oszukuje.
Też.
Skręca w drugą stronę niż się chce.
Aha, czyli skręcam w lewo, jedzie w prawo.
Jedzie pan po strzałkach, tak jak trasa. Spokojnie, wolniej, wolniej.
Proszę Państwa, na stanowisku z rowerami już jest pan Kacper Gorczyca z naszej Rady Osiedla. Będzie przechodził chrzest bojowy, także zapraszam. Myślę, że będzie wesoło i ciekawie. Pan Gorczyca już kieruje specjalnym rowerem, jakimś bardzo wolno jeździ. Nie wiem dlaczego. Za chwilę poprosimy też naszą panią dyrektor szkoły 169, żeby udała się na stanowisko z rowerkami.
Widzi pani, brawura poniosła.
Tak, bo już się zapewne poczułam. Ale fajnie, naprawdę, super. I jeszcze tu. To na czas.
Dobra.
Brawo! Bardzo dobry czas.
Bardzo dobry. Pedały. Ręce tak. To jest wtedy łatwiej.
Tak?
Na początku powolutku, zanim się pani nie przyzwyczai. Śmiało, śmiało, tak. Powolutku.
Trochę by się szybciej chciało, ale jakoś tak.
Coraz łatwiej.
Nieźle, ale jednak wolę
Coca-Colę i loda.
Super zabawa.
Nieźle. Bardzo trudno, na tym jest bardzo trudno.
Nie zdejmujemy nóg z pedału. Można się do tyłu poprawić. Do tyłu jest lepiej jeździć niż do przodu.
Tak właśnie chciałam wyczuć, jak najlepiej robić, żeby ten zakręt chodzić, ale nie potrafię.
A, widzi pani? Do tyłu pedałujemy. Do tyłu. Do tyłu, tak.
Ale jazda.
No, ja trochę pomogę na początek, żeby szybciej. I do tyłu, do tyłu. O.
Trzeba.
To już koniec, tak? Tutaj już pan filmuje, wiesz. To już mogę zakończyć.
Dobra. Dobre, tak. Mogę?
Zaczyna się przed II wojną światową, a kończy prawie w czasach dzisiejszych. Mariola jest osobą, która urodziła się na Złotnie, jest wnuczką kowala Walentego Lubelskiego i dzieje tej rodziny właśnie opisuje w tej powieści.
Nie mała, nie gwiazdy nam się numer. Twoje łzy lecą mi na koszulę.
Nie, no ja tam mieszkam cały czas. Mieszkam, tylko mam odgrodzone, nie? Ostatnio, ale.
Artystów z projektu Fabryka Snów w mieście Łódź.
Rysowałam tak i owak, w jedną stronę, w drugą, jedną kreskę żółtą i cieniutką, drugą znowu zieloną i grubą. Inne były czerwone, brązowe, ale wszystkie ze światem.
Dzieci, dzieci.
Już dalej nie ma co biec. My już po słowie, no więc włożymy sobie na ręce.
Nie mów, że dom nasz, żono, zbudować trzeba z cegły. Nie trzeba murów z więźbą zieloną, ani murarzy biegłych.
Zbudujemy dom jak nikt na świecie, bez sklepień, ścian i poddasza. Wystarczą kwiaty w małym wazonie, pod dachem serc nasze dzieci.
Tiki, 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 bum. Tromba, bomba, bum. I tiki, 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 bum. Tromba, bomba, dudnią tam, tam, ja sam w buszu. Nie wiem, co to dudnienie znaczy, czy z głowy mi nie zrobią suszu. Ech, obraz nędzy i rozpaczy, moskity włażą za koszulę, do łydek kleją się pijawki, mucha tsetse przytula czule, widliszki ostrzą swoje ssawki. Tak, proszę państwa, oto jest Afryka, słońce nachalnie plecy chlasta. Tu ci chcem dziki zwierz przemyka. Ajajajajaj, waj Madagaskar, bum. Tiki, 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 bum. Tromba, bomba, bum. Tiki, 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 bum. Tromba, bomba, odszedłem na